Hej, cześć siemano moi drodzy, z tej strony Patryk czterdzieści pięć, Patryk Gaming, jestem na serwerze... Aha. E, jaka to jest nazwa tego serwera?
No to sam nie wiem.
Aha, sam nie wiesz. E, dobra, i poznajcie tutaj tego pana, to jest pan Restin, przywitaj się chociaż. No, ogółem pan Restin powiedział, że nie chce mu się dzisiaj gadać, no i będzie hodował kurczaki.
Witam.
No i nie chce mu się gadać, to, to nie musi, nie? Ja go poprosiłem, to się chociaż przywitał, jest grzeczny. Mogę powiedzieć, kim jesteś? Nie obrazisz? <laughs> Jak ty stąd wyszedłeś?
Teleportowałem się. Czy zaraz ci zrobię drabinkę?
Aha.
Czekaj.
No, to ja przez ten czas powiem, kim jest Restin. Jeżeli oglądaliście mo, dawno, dawno temu C T S G, to C T S G miał taki serwer, który nazywał się Kanciasta Dolina. Chciałem powiedzieć codzienność. Kanciasta Dolina. No i tam zapraszał takich youtuberów większych i w ogóle coś jak teraz Kwadratowa Masakra. I właśnie grał tam Restin, bo Restin kiedyś też nagrywał. Ej, właśnie, pierwszy raz widzę tutaj te ramki. Ej, spoczko to wygląda. A jak na przykład ud-, jak w to uderzę, to coś się stanie z tym?
No, fajne są.
Nie.
Nie, nic, mogę to obracać sobie.
Lol, a ja nie mogę, bo to nie jest moje. Dobra, ej, wiesz co?
No nie.
Wypuścisz mnie i ja pójdę zwiedzić okolice. Dziękuję bardzo.
Na, spa na spawnie jest ładny budynek.
No właśnie. Tylko nie wiem, jak stąd dojść na spawn. A powiedz mi, te działeczki to za darmo można sobie takie wziąć?
Tak, stoi się, po prostu się komendę wpisuje, jak są puste, nie? Tabliczki, tabliczki nie może być.
Ej, to nie ma tutaj tabliczki. Jaką komendę wpisać, to sobie ją wezmę tam koło ciebie od razu.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
Piękne kloce drewniane.
O tak.
Yy. Tym, e, czyli, a im. Aha.
Masz?
No. Mam. Wow. I teraz mi działa komenda plot home. Dobra. Pyly. O tym. E. A powiedz mi, a jeżeli chodzi o surowce, to wszystko wydobywam na tej mapie, czy są jakieś mapy surowcowe?
Wpisz sobie warp i tam masz wszystkie warpy wypisane.
Aha, dobra, bo chciałbym sobie troszeczkę kobla zdobyć z drewna. Warp.
Farma. Las, miasto. To ukośnik ryb, las.
Chodź, dam ci coś.
E, jestem w lesie. <laughs> Do lasu?
Znaczy ja idę.
To ja zaczekam za tobą. Mogę? A i ogółem nie powiedziałem, wiecie co, tak to nagrywanie, że tak powiem dzisiaj sobie... I po co ja przyszedłem do lasu?
<laughs> Mam całą skrzynkę.
Dziękuję bardzo. A, to chodź, ej, chodź do mnie, nie idź nigdzie, dam ci coś, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
No,
E, co chcesz? E, dam ci jabłuszko.
cokolwiek. Załóż sobie tą maskę na głowę.
Dam ci kaktusa, potem dasz mi kaktusa, dobra, bo nie mam. Chyba że sobie zdobędę. Aha, co mam sobie założyć na głowę?
Tam, tam maskę ci dałem tego szkieleta chyba.
Aha, no i jak to mam założyć na głowę?
Na, na hełm normalnie.
Lul.
<laughs>
E, dobra, i... Spawn. Mogę? Aha, dobra, mogę. I pokażę wam spawn. A, myślałem, że to mnie zbaguje. Wow, ale fajny żyrandol na tym spawnie zrobiony. W sensie, w sensie, że duży.
Wyjdź wyjdź na zewnątrz, taki to wysoki budynek.
No, wiem, wiem, widziałem. No i nie dokończyłem o tym nagrywaniu. Ale tak z dupy odpaliłem po prostu, bo wbiłem sobie na ten serwer, Restin tutaj grał, no i tak wiecie. O. Nagrywam i nie wiem, czy będę nagrywał to więcej, czy nie. Może jak mi się serwer spodoba, to będę grał. Może, może czasem z Restinem, jak Restin będzie na serwie. I powiedz mi, gdzie ty jesteś teraz? Też na spawnie?
W domu.
Aha, a żeby tam dojść do tego domu, to w którym kierunku się idzie?
Yy, powiem ci szczerze, że nie wiem, komendą jeśli już.
Wiem, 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 bo ale wiesz, tak się pytam może na przyszłość, nie? Te ukośnik, yy, jak to było?
Plot home.
Właśnie, plot. Rozłączono przez serwer.
A, to jest wina serwera. Czasami po prostu zapisanie wyrzuca za spam. To taki bug, naprawiam to.
Aha, spoczko. Eł, nie ten serwer. <coughs> Będzie mój login widać. Hmm. Ale to nic, mogłem tego nie mówić, by się większość nie skapnęła. <laughs> Co jest? Plotę się pisze?
Plot. Po prostu plot.
Dobra, jestem. Mięsko u mnie na działce leżało, hehehe. Dobra. Mamy cobblestone'a. Yy, jak ludzie budują domki. Nie wiem, czy zaczynać. Nie, zostawię sobie troszeczkę trawki. Dwa, trzy, sobie zrobię tak. Raz, dwa.
Widzę cię.
Jak miło. <laughs>
Jestem na samej górze.
E, no, bądź hardcorem, skocz tu. No, dawaj. <laughs> Rozwalasz mnie, Tomek. Tomaszu, rozwalasz mnie. Jesteś Restin, że zapomniałem. Czemu mówię Tomek?
Przydałoby się jakąś windę zrobić, ale mi się nie chce, na serwerze nie działają.
Mm, no, ale nie idzie taką szybką w górę zrobić, nie? Te w górę to są...
No. Chyba, chy, chy, chyba że kolejkę. W całym domu, każde piętro by zajęła.
Aha. No i to i tak długo, chociaż nie, szybciej niż...
No.
Mm, jak skrzynię sprywatyzować, czy coś takiego?
Sama się, sama się chyba prywatna robi, po prostu jak jest na tym, na działce.
A, no to spoczko. Y, co ja chciałem? Aha, chciałem sobie zrobić dwie skrzyneczki. Chyba sobie pogram trochę na tym serwerze. A ty dzisiaj tylko tu sobie grasz, tak ogółem?
Nie, no to ja przedwczoraj już zacząłem.
Aha.
Się nudziło strasznie.
Dobra, ej, możesz spróbować mi otworzyć tą skrzynię, jak masz ochotę.
Już, czekaj, skoczę znowu sobie, bo znowu jestem na górze.
Spoko. O. Raz, dwa.
Nie mogę. Nic nie mogę tu zrobić. Na tej działce.
To dobrze. Mm. Raz, dwa, trzy. A można zrobić coś takiego, bo na niektórych serwerach idzie. Że wiesz, jeżeli tam z kimś jakby grasz na serwerze, to w tym sensie, że...
Można dodać.
Aha. <laughs> Że się rozumiemy. Tak kiedyś grałem na serwerze Huśka, jeszcze jak Husiek nie był sławny, to miał taki swój serwer i grałem tam właśnie z kumplem. Nawet też były jakieś dwa odcineczki, o, ale kiedy to było, jaka jakość. No ale było, no i pamiętam, było nawet spoczko, fajnie się grało i tam u niego było właśnie tak, że można było z kimś mieć. A piasek gdzie tu się wydobywa na przykład?
Warp piaskownica.
Aha.
Chcesz szkła? Mam bardzo dużo.
Wiesz co? Domyślam się. <laughs> Ej, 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 zniknęło mi. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Jak robiłem ten budynek cały, to to jeszcze zostało mi cały czas szkła.
Nie mam pomysłu na tą chatkę, no ale zaraz, zaraz coś wykombinuję. Dwa. O, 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 o. Już wiem, jak to będzie wyglądało. A może... Nie, tak musi być. Dobra. O, dzięki ci. Zaraz sobie dam trochę szkła. Trochę szyb. Tu będą szybki. Szybki. Ej, ty też tak masz, że zawsze jak gdzieś tam coś budujesz, to zaczynasz od yy, domu? Czy ogółem jak grasz gdzieś na serwerze, to zaczynasz od domu?
No dom, potem zbieram dopiero rzeczy.
To ja mam tak samo.
Tak, tak, tak.
Idę do domu kolegi. Może coś ciekawego ma.
O, to widzę, że tu nie grasz sam. Nie pochwaliłeś się.
Dawno go nie widziałem.
Ale gra tu na serwie, tak?
No, no, no stoi tutaj ten dom jego, ten co tył widać.
Ha, to zaraz luknę.
No jest, jestem teraz w nim właśnie.
I że który to dom?
Hmm. Widzisz mnie przez okno, czy nie?
Aha, tamten, tak, tak się domyślałem.
Nie ten.
Creepery wybuchają, robią zniszczenia? Nie.
Nie, tylko zwierzęta zabijają.
Czyli jest spoko. Kurczę, ej, drew-, drewnianymi narzędziami to Jezu, jak to się kopie, nie?
Żelazo ci dałem.
No wiem, no ale jak już mam, to przecież... Chociaż dobra. <laughs> Namówiłeś mnie. E, dobra, zrobię sobie tutaj, wiecie, taki sorka, że dzisiaj tak mało do was mówię, bo wiecie, ja tam zawsze do was tak lubię pogadać sobie z wami, tak wiecie, fajnie do was mówić. No ale dzisiaj tak jakby gadam sobie z Restinem i, i tak troszeczkę mniej będę mówił, ale myślę, że się nie obrazicie, hehe. Restin, jak mówisz, obrażam się czy nie? Żal unsub.
Nie.
Żal unsub.
Co? <laughs>
Dobra. A powiedz mi, ty jeszcze ten swój kanał masz? Masz ten... Palisz się.
No i cały czas jest. No bo sobie założyłem na czapkę ogień.
<laughs> O Boże. Ty tam pamiętam sobie jakieś trzęsienie ziemi, coś kiedyś, nie?
<laughs>
Dobrze kojarzę? O trzęsieniu ziemi coś tam było, czy coś wybuchł gaz na klatce, czy coś.
Że co? Szyja mi się pali.
Mhm.
Nie widziałem, że na respie koleś tak zrobił. Szukałem tej komendy, na respie napiszę.
O ja cię, ja cię. Tomaszu. Hopa. Hopa, hopa.
Zombie.
Wiem, ja tam, ja tam się nie boję. <coughs> Dobra, tu już wiem, że
O, mam pomysł. Znaczy, mam, mam pomysł na nową czapkę, zaraz wracam.
zrobię sobie drewnianą siekierę. To sobie na razie pochowam. Hopa, hopa. A założę sobie czap. Chociaż nie, bo mam na głowie to coś. Dobra. E, patyki, patyki. Raz, dwa. Wiem, że tam miałem, wiem. I tak, muszę tam zajrzeć. Uuu, kilofem go, kilofem.
Ej, laga miałem. Dobra. Jest, a który masz level, Restin?
Teraz trzydziesty. Pierwszy.
Mm-hmm. Y, diamenty trudno zdobyć?
Mm, Idź na kopalnię, nie? Znaczy wa- warp surowcowa i po prostu tam jest ten g- y, piaskownica ze stone'em i ze stone'ów losowo lecą y, surowce, diamenty i te inne.
Aha. Kurczę, zrobiłem sobie kill zamiast siekiery, lol. Łopata, dobra. Dobra. Wow, trzynaście minut tak już powiedziałbyś, że to już trzynaście minut nagrywam, bo ja bym nie powiedział, no ale...
Mm, Też nie.
Ale dobra, jak nagrywam, to nagrywam. I jak sobie pomyślę o tym renderowaniu, to... O ja. Ta, długo mi się renderuje i się przerzuciłem na inny program i jeszcze dłużej będzie mi się renderowało. A przerzuciłem się dlatego, żebyście mieli lepszą jakość. I żebyście mieli intro. <laughs> Bo intro jest bardzo fajne. Ostatnio dostałem dużo intr właśnie od ludzi. Wielkie dzięki dla tych, którzy się trudzą i robią dla mnie takie intra. I naprawdę są świetne. I dodam, że najbardziej podobają mi się te intra dwa D właśnie. Więc wiecie. Adobe After Effects i intra dwa D, wow, wymiatają. I będę dodawał takie, wiecie, nie, że wciąż to samo intro, tylko różne, bo jak mam tego pełno, to mogę wam pokazać. Prawda?
Kupię szkielety.
Mówiłem do ciebie, ale dobra.
E, Co? Nie, nie, bo się skupiłem na walce ze szkieletami.
Nie, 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 nic, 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 już nic. O właśnie, a jest jakiś mob grinder?
E, Jest ten, y, Warp X P po prostu.
Ej, wiesz co, bo ja mam takie, znaczy... Nawet u siebie na singlu zrobiłem e, ten, mm, na hardkorze, jeszcze nie pokazałem. E, właśnie taką ekspiarę, ale ona mi nie działa. A i po prostu zrobiłem, wiesz, no multum ciemnego miejsca, żeby się moby spawnowały i potem, żeby spływały i się zabijały. No to po prostu mi się tam nie spawnują.
No wiem, no wiem, no wiem, no. dwadzieścia kratek od tego musisz stać.
Żeby się zespawnowały? No to stałem już, stałem i nic.
No, jak... No nie wiem, może gdzie indziej się respią zamiast tam. Mam nową czapkę.
Gdzie? Aha, liście. No spoko. To będzie. Chociaż nie, zrobię inaczej. Hops. Dobra, ej, mało mówię, ej, dzisiaj. Mało mówię, ej, ej, rozumiesz?
Warp X P. Fuck.
Wow. Bardzo mało mówię w tym filmie, bardzo mało mówię w tym filmie. No ale tak wiecie, jakbym był na singlu czy gdzieś, jakbym coś nawet wiedział o serwie, to bym wam troszeczkę popowiadał, a jestem tu pierwszy raz. Więc trudno mi się nawet wypowiedzieć na temat serwera. Wybaczcie. Tak, tak. Szyba, szyba. Tak, tak. Kobl, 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 kobl. O, mamy jeszcze kobla. Myślałem, że nie ma, ale jest. Yy, kobl. Drewno. Pa. Szyba, szyba, szyba. Tak, tak. To, to, to. Tak, tak, tak. Potem muszę coś odwalić, żeby ten dom jakoś zaczął wyglądać, bo na razie to tak się nie zapowiada zbyt ciekawie, ale zapewne coś wymyślę, wy mnie znacie. Coś, jakąś przeróbkę walnę i będzie gites majonez. Szkoda, że są takie działki małe, no znaczy działki są ogółem jak na serwerze to duże, nie? Bo czasem to robią jeszcze mniejsze.
No. dziesięć na dziesięć.
No. No ale wiecie, jest spoczko. A jakbym miał większą, to bym troszeczkę pokombinował, ale... Bo nie wiem, czy oglądałeś dawno, dawno temu. Miałem taką serię Modern Buildings. Oglądałeś to? Nie oglądałeś.
Nie kojarzę.
No mniejsza. E, miałem tam, budowałem przeróżne takie budowle, ale z wełny zazwyczaj. Byś widział, jak mi tam szpital wyszedł, jaką galerię odwaliłem, Jezu.
Mm.
To wszystko było na płaskiej mapie, co prawda, ale... Ale żeby i tak, tak zbudować fajnie, z pomysłem, to i tak trzeba było. To ty? To to? To ty mnie zrzuciłeś?
Nie, mnie tam nie ma.
Anneczka do mnie puka. Aha, to szkielet mnie zrzucił.
Mm.
Spoko. Dobra, zaraz będę musiał wydobywać jakiś węgiel, pochodnie, jakieś coś, bo widzicie, nie mogę rozświetlić. Ale myślę, że to już poza odcinkiem sobie to zrobię, czy tak poza filmem. Nie, tu jeszcze jedno dorobię. A tu zrobię, co? Spróbuję zrobić takie podłoże. Dwa, jeden. Patrz, już mi się do skrzyni dobiera, nie? Co za... Przyszła jakaś kolesiuwa i pierwsze co, to wchodzi do chaty do mnie i skrzynia.
No wiadomo, no próbują, ale nic z tego.
A diamentami szpanuję.
Hmm, też mam. <laughs> Wielki Michalo.
No, no co tam, trzeba zaszpanować, nie?
Po...
W filmie, a co?
Wystarczy pokopać chwilę.
Mówisz, ale dropią często?
No, zależy. Czasami na przykład mi dwa pod rząd lecą, potem jest pięć minut przerwy i znowu.
Aha, czyli nawet...
Z, z, zależy jakim kilofem się kopie, nie? Im szybciej się koble, czy ten, im szybciej się...
No, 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 no. Kurczę.
Ale tak to w miarę, w miarę szybko.
Ej, Restinie, masz, masz jeszcze ciemne drewno?
Szmaragdy też. No, mam pełno. Tylko skończy się arena tylko i idę tam.
Aha, bo tu jest P V P, tak?
Czy nie, jestem na arenie teraz.
No, walki taka, jak na przykład S G, czy jak?
Znaczy, no trochę inna.
Aha, aha, aha. Ej, chyba wyłączyłem nagrywanie i mi się nie nagrywa, wiesz o tym? E, dobra, więc jeżeli się nagrywa, to spoko, jeżeli nie, to kończę. Więc trzymajcie się bardzo serdecznie i cześć, ale wątpię, że to się nagrało. Pożegnaj się nawet, ale...